W dwa tysiące jedenastym roku wymyślono polski konsensus tłuszczowy numer trzy, zgodnie z którym dzieci w szko- dzieci miały jeść wyłącznie oleje i margaryny. Sanepid już dostał dyspo- dyspozycję, że w szkołach nauczyciele mają sprawdzać, czy przypadkiem ktoś nie stosuje masła.
Jezu.
Ale to się udało zablokować. Dzięki, dzięki mojej opinii, którą pisałam nocą, prawie że w przeddzień, w poniedziałek rano miał być konsensus zatwierdzony, a ja z soboty na niedzielę pisałam opinię i gdybym nie wysłała w niedzielę po południu informacji do lekarzy z Wrocławia, Łodzi i ze Szczecina, gdyby lekarze pediatrzy nie wzięli udziału w głosowaniu, podejrzewam, że nocą jechali do Warszawy, no to pewno trzeci konsensus tłuszczowy byłby zaklepany.
To brzmi jak scenariusz sensacyjnej, sensacyjnego odcinka. To proszę przypomnieć, jak to było. Nagle ni stąd, ni zowąd ktoś w normach żywnościowych czy żywieniowych chce coś tam podmienić, tak? Dociera ta informacja do pani?
W okolicznościach takich, że mnie prawie że zawał to kosztowało. Jako że miałam w piątki po południu zajęcia na studiach niestacjonarnych, to miałam wyłączony telefon. I jak mój mąż wtargnął na salę wykładową, no to nogi się pode mną ugięły, zwłaszcza że dzieci były w drodze do Austrii albo do Szwajcarii na narty.
O Boże.
A wcześniej mieliśmy wypadek samochodowy. No więc na konsultacje społeczne zgodnie z prawem jest miesiąc czasu. I autorzy tegoż konsensusu powinni miesiąc przed podjęciem decyzji powiadomić różne środowiska opiniotwórcze, głównie producentów mleka, agencje związane z mleczarstwem.
No tak, masło i tak dalej.
Więc te agencje dostały informację w piątek o godzinie dwunastej trzynastej, a przegłosowanie sprawy miało się odbyć w poniedziałek rano.
Przegłosowanie gdzie? Na komisjach sejmowych.
Na, nie, w Warszawie, w, podejrzewam, że to było w Instytucie Żywności i Żywienia. Ja już po tylu latach niekoniecznie pamiętam.
Rozumiem.
Miało być zaklepane, dyspozycje do sanepidów już były wysłane wcześniej.
No dobrze, ale czy takie coś nie powinno przejść przez Sejm?
No,
Nie. To wystarczy, że te normy i te, te wytyczne idą stamtąd, tak?
dokładnie. Są agencje rządowe, które za to odpowiadają.
Rozumiem.
O tym, że oleje roślinne są szkodliwe dla zdrowia najmłodszych, wiadomo od wczesnych lat dziewięćdziesiątych. Takie najbardziej znamienne publikacje ukazały się w dziewięćdziesiątym trzecim roku, a konsensus zatwierdzano w jedenastym. Więc autorzy tego konsensusu nie mogli nie znać tych dokumentów. W odpowiedzi na te dwie publikacje dotyczące szkodliwości olejów w diecie najmłodszych, Zorganizowano w Stanach Zjednoczonych w dziewięćdziesiątym trzecim roku konferencję Okrągłego Stołu. I tam w sposób jednomyślny wszyscy uczestnicy, a było tam kilkadziesiąt osób, zgodzili się z tym, że w diecie kobiet ciężarnych, w diecie kobiet karmiących, w diecie dzieci do lat czterech musi być tłuszcz mlekowy, bo nie ma zdrowszego tłuszczu. A mimo to próbowano przeforsować trzeci konsensus tłuszczowy, no i podtruwać dzieci, bo przecież dzieci są najbardziej wrażliwe na prozapalne działanie tych składników, które są w olejach czy w margarynach.
To się dzieje w dwa tysiące jedenastym roku.
Jedenasty.
Zwracam się do naszych widzów, żeby w komentarzach napisali, kto wtedy był ministrem zdrowia. <laughs> Pani się uśmiecha.
Ja nie pamiętam. Nie, nie sprawdzałam.
No to, no to sprawdźcie, kto wtedy był szefem Komisji Zdrowia w Sejmie i kto wtedy był ministrem zdrowia. E, ale mówi pani, że to nie, było, nie, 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 nie bezpośrednio było zależne od samych polityków, tylko to właśnie te środowiska naukowe zgromadzone właśnie w tym Instytucie Żywienia, tak? W tych, w tych ciałach, które odpowiadają za bezpieczeństwo żywności, żywie, diety Polaków.
Znaczy, na pewno w, w tym trzecim konsensusie tłuszczowym brali udział naukowcy z Instytutu Matki Dziecka, z Centrum Zdrowia Dziecka i najprawdopodobniej ówczesny Instytut Żywności i Żywienia.
Chcieli to klepnąć.
I chcieli to klepnąć.
I co się wydarzyło? Jak pani to zablokowała? Jednoosobowo.
To znaczy, no, północy spędziłam z laptopem, napisałam opinię, niezbyt obszerną, trzydzieści kilka cytowań. I to by się, to by nie miało żadnego znaczenia, gdybym nie zaskoczyła w niedzielę po południu, że trzeba wysłać kompetentne osoby, które wezmą udział w głosowaniu i to przyblokują. Więc nie wiem, szczerze mówiąc, kto był, ale dwa głosy zdecydowały o tym, że tego nie przegłosowano. Dwa, tylko dwa.
<laughs> Chwała Bogu. Dobrze, to teraz co dla nas z tego wynika? Jak w takim razie ma zachowywać się matka e, karmiąca, e, kobieta w stanie błogosławionym i małe dzieciacz, i, i ktoś, kto ma w domu pociechy w wieku do czterech lat?
Ja studentom zawsze mówiłam, że po pierwsze, to co stworzyła natura, nasz organizm rozpoznaje, rozszyfrowuje, ma odpowiednie receptory i wykorzystuje z korzyścią dla zdrowia. To, co produkuje człowiek, robi dla biznesu.